No, cześć siemanko, z tej strony Żaba z dużych liter. Dzisiaj naszym zadankiem jest dokończenie tego domu. Jak nie wiedzieliście, że mam już helikopter, to tak, zrobiłem to całe. Więc idziemy do tego domu. To pewnie wiecie, tylko że ja już zapominam, jakie filmy mam. Tu już trochę pokupywałem. Wygląda jak klocki Lego tak poustawiane. Więc tak. Powinien się nazywać... Jak powinien się nazywać? Ten jest... Nieważne. Ja się zawsze cieszyłem, kiedy pierwszy raz kupowałem wszystko ten dom, to zawsze się cieszyłem, jak miałem chociaż 40 tysięcy. Teraz się cieszę, jak mam miliard. A miliard jak chcę, to muszę awkować. Byle, że chociaż jakieś 11 minut, to będę miał takie 3-2 miliony do odebrania. Naprawdę! 4 dolarów mi brakuje. Do dolarów. No tak, nie mogę. Boże. Będę teraz chodzić jak ja oszukujący psa, że tam jest patyk, a tak naprawdę to nie mam patyka. Chroniony browarek. Tymczasem browarek tu. <laughs> No i jak? Jak to jest chronione? To czemu to tu jest?
Tatua. Alira. Za chwilę się widzimy. Kurde, no co jest? Wiecie, mi coś nie działa. Wiecie, co chcę zrobić, jak kupię wszystkie te budynki? Kupić wszystkie auta. Kolekcjoner aut. No za bardzo co się nie cieszę. Jeszcze 200%. Jak zrobię ten, to za chwilę zobaczymy, co będzie. <laughs> To nie ja. Wcale nie ja. Mnie to nie było. I ja dostałem prawo jazdy w chiperkach. Pierożki mam. Miałem. Zobaczmy, czy ten gostek tu jest. Trzeba mu rajda zrobić. Brum, brum, brum. Ciekawe, co gość zrobi, jak mu wjadę samochodem tam. Tylko... Ech. Pojadę stąd, gostek. Spokojnie.
Siema, mordo. O Boże, skakanie. To jest chyba mój chłop od WF-u chyba jest. Pojeżdżę mu po chacie. To jest robot, wszystko może tu się zdarzyć. Wjeżdżamy do małych drzwi. Jestem duży, tu jest mały. To są małe drzwi. Nie, nie da się. Nie. Po schodach mu. Po schodach. Uwielbiam gdzieś ze sensakach, ale teraz będzie na samochodzie. Nie. Dobra, ja trochę uzbieram hajsu i się widzimy za chwilę, bo to nie czas na śmieszki i heheszki. Déjà vu, déjà vu, do tyłu i do przodu. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. A nie palce biorą. No, no, niuch, niuch. Dopiero teraz zauważyłem, że siedzę jakoś krzywo. Poprawię Dosuń się. Dosuń się. Ach, dobra. Widzowie, nie wiem, jakim cudem miałem milion, a już zobaczcie, ile mam.
Nienormalne to. Kurde. Przecież do cięć mi nie działa. Teraz działa, to mi powiedzcie. I zapowiadam konkurs na kilka robuxów. Kilka, bo mam 8 i nie mam na co je wydać, więc dam je wam. Będzie koło fortuny, piszcie swoje niki w komentarzach i będą takie 3 konkursy na kilka robuxów. Czyli 3 konkursy, więc jak akurat nie mieliście farta i na... Akurat jutro będzie ten konkurs. I na przykład nie mieliście farta jutro, to następnym razem może akurat ty się wylosujesz. Więc ja idę dalej farmić.
Aż chomiki dwa wyszły moje. Jeden na swoje drugie pięterko, a drugi tylko swój ryjek wystawił. Co się z tymi drzwiami znowu stało? <laughs> No co jest? Co to za kibel? Co to za kibel w ogóle? Czemu ta gra w każdych dwóch kiblach już tu ma tyle dziur w drzwiach? Ktoś mi to może wytłumaczyć? Robimy cięcie! Trzymajcie się, papa. Pa. Może dalej nie dam rady.